Bogusława Chwierut. Mężczyzna. Mężczyzna to taka płeć, na którą zawsze ma się chęć. W każdym wieku smakuje, świetnie się całuje. Rzadko dobrze pracuje, za to dobrze pilnuje, często choruje, a wtedy leniuchuje. Kocha swobodę, doceni kobiety urodę, można mnożyć przykłady z łóżka i z zalady. Nie przesadzę, jak napiszę, że lubi władzę. A że ich kochamy, dziś ją im damy. Och, mężczyzno mój, ty zawsze przy mnie stój, w każdej godzinie, bądź i przy mnie siądź, tu i teraz, choć wściekła jestem nieraz. Bez was cóż poczniemy, chyba oszalejemy. Kto nas będzie rozpieszczał i na nas wrzeszczał? Komu śniadanie zrobimy? Chyba się zanudzimy. Mężczyźni jak dzieci. Nieraz im łezka poleci. Niech ten dzień się święci. Tylko kto wyniesie śmieci? Teraz się nie śmiejcie. Szacunek i miłość dla nas miejcie, bo tak ogólnie potrzebujemy się wspólnie.